Siemano, a więc ja jestem Bongiś, a dzisiaj zagramy sobie pierwszy takie coś jakby co wolisz wersja znaczy co Boże, top 3 moich ulubionych brawlerów. I po prostu moim jakby trzecie miejsce, zrobię sobie 5 miejsc, 5 miejsc może. 5 miejsc sobie zrobię. Piątym moim miejscem jest, muszę się upewnić. Nie. Na moim piątym miejscu jest Nita. Mogę już do niej wydropić Star Power, więc zrobię, bo mam ją na wysokiej mocy. Trzeba będzie wyciąć kawałek. Jak gram Nitą, bo nie... No, trzeba będzie wyciąć po prostu jak gram Nitą, bo nie umiem grać Nitą. Nie umiem robić uników nigdy przed Dynamike'iem. Zresztą tam są jakieś dźwięki, ale... No wiecie. I ja to nagrałem, bo przed chwilą wrzuciłem film premiera, jak zrobię killa, to film się skończy. Jak zrobię killa, to film się skończy. I ja to nagrałem przed chwilą. Ale jak wy to... Dzisiaj to nagrywam, ale wy to widzicie jutro. Albo była beka, jakby Mr. Power wypadł do Nity. To na czwartym miejscu jest Szelka. Nie wiem, ile ja to się już nagrywam. 2 minuty i 16 sekund. Ale Szelką nie umiem grać. Nie wiem, na farcie wbiłem tam 21 rangę i zacząłem spadać. O Boże, no mówiłem. Leon, fajny, Leon, spoko. No może kiedyś będę miał Leona. Nie wiem. Albo no po prostu lubię Leona, spoko akurat. Jakbym miał do wyboru, to Leon by był na pierwszym miejscu.
Ale ją bejtuję. Ale bejtuję. No nie umiem grać szelką. Może się uda przynajmniej zająć trzecie miejsce. Ale ja szelką jestem taką... No mówię wam, ja jestem taką kaleką, jak chodzi o szelkę. Plus 4. Przekampiłem jakby ten mecz, tak trochę można powiedzieć. To przechodzimy do miejsca trzeciego. Na trzecim miejscu jest Penny. Penny nam może pójdzie lepiej niż Szelką. Nie mówię, że zajmiemy lepsze miejsce, ale mówię, że może nam lepiej. No, tak mi się akurat wydawało, że tego Maxa sobie łatwo porobiliśmy. Mortisek. Z Mortiskiem tutaj nie będziemy walczyć. Trzecie. Nie wiem, co jest na miejscu drugim nawet. Czy długo akurat myślałem przed tym odcinkiem, zanim zacząłem. Na razie można powiedzieć, że na tej mapie jestem tak może trochę chyba potęgą. Nie wiem, jak to nazwać. Nie wiem w ogóle, czy jestem tą jakby potęgą. A jakby mnie ten Brock zabił teraz, to by była beka. O, Mortis! Mortisku, Mortisku, bo dostaniesz po pysku. Wow, grzyby tutaj lecą. Tutaj.
Serio? Jestem debilem. Czemu ja to zrobiłem I to Aima? Do Aima. Drugie miejsce to teraz chyba będzie Bibi. Drugie miejsce i mam nadzieję, że chociaż na podium wygramy. Znaczy pierwsze miejsce. Ile to już? Jej. Mam nadzieję, że chociaż to power nie ma parki psa drzewko. Ej, kiedyś mi się wydawało, że Bibi miał kiedyś jakby taki mniejszy zasięg. Napiszcie mi w komentarzach, bo jakby miałem teraz taką przerwę. Zbafowali Bibi, bo nie czytałem akurat. Właśnie, typku. Jezu, prawie bym nagrywanie wyłączył, bo ja zawsze tutaj celuję. Może to będzie raczej. No, +1. Fajnie było, jakbym choć teraz. To tan, tararan, tan, tan, Leon. To jest moja ulubiona postać z tych, których mam. Wczoraj go wydropiłem wieczorem. Może jeszcze wleci film, że wydropiłem Leona. A to by wleciał po tym filmie, ale nie, to by wleciał przed tym filmem. Zawsze jak gram Leonem, to mi dobrze wychodzi. Wkurzyłbym się, jakbym mnie tylko zabił. Oglądałem też od Pandy poradnik, jak grać Leonem. Grał tam na Lone Starze i myślę, że Leonem sobie zagramy dwie gry. A najlepiej mi się chyba grało Penny. O, moja stara postać. Na Leonie ogólnie wbiłem sobie.
Szóste miejsce, no jak to na moją ulubioną postać, to trochę za mało. Wiecie co, zagramy sobie jeszcze jeden meczek Leonem. Oczywiście na 100% wleci odcinek, jak będę wbijał Leona na 20 rank. Tylko mam na nim czwartą, mam na Leonie czwarty poziom. Czwarty mam poziom, czwartą moc mam na Leonie, więc z tym 20 rankiem trzeba będzie jeszcze trochę poczekać. Ale 15 rank to myślę, że jest nawet dobry wynik. Ale trudno mi się gra. Myślę, że sobie tutaj tego Leona podjedziemy. Jak no? Nienawidzę Leona. Dobra. Ten odcinek nie wejdzie na YouTube'a. Ostatni mecz. No, poziomy akurat robią swoje tutaj na tej randze, bo to już nie jest niska ranga. Czyli na razie wychodzę na minus 4. O Jezus Maria. O. Na szelce mi dobrze poszło, a na Oj. O Jezus. Czyli wychodzę na minus 8 na Leonie. Wcześniej mnie zabił Bibi. Showdown! Plus 8. To zagramy jeszcze jeden, bo muszę na Leonku wyjść na plus. Wychodzę na 0. No to ostatni meczyk.
Muszę cofać troszkę. Co ja robię? Tu już nie widać dlaczego. Dla mnie Leon jest tylko na jeden minus. Ma mało HP. Byłby moim zdaniem, jakby miał. O Jezus Maria. Dobra, ostatnia gra. Było minus 3, no muszę wyjść na więcej niż 21. Dobra, mamy teama z Leonem. Ale nie wiem, czy tą Jessie. Będę miał teama z Leonem. Nie. Czyli wchodzę na minus 3. O Boże. Dobra ludzie, udało się coś ugrać plus 2. Zobaczymy się, jak odrobię. No i ludziska, to by było na tyle w tym filmie. Jeżeli chcecie, to lajkujcie, komentujcie filmy. A my widzimy się w kolejnych odcinkach. No to cześć. Do końca może gameplay, może dwa. Po prostu mi się nie chce.